Laskę. Chcę ci coś pokazać. Oddaj to, chłopcze, jeszcze sobie krzywdę zrobisz. Tym trzeba umieć operować. O kurde, żwawy dziadek. Tego nikt się nie spodziewał.
Szacuneczek, panie dziadku.
Kysz mi stąd, znów mnie klientów odstraszacie.
Co ty taki ziajany? Znowu pajacowałeś! Za robotę byś się wziął! Jak masz tyle energii, to idź wreszcie tę lampę naprawić! Ja mogę co dzień gotować, a tobie tylko głupoty w głowie.
Z babami.
Co ty powiedziałeś?
Że jesteś przeurocza, kochanie.
Dobra, dobra, idź Romeo do tej lampy.
Hejka, babcia.
Cześć, kochany wnusie! A co ci się stało? Przewróciłaś się? Moje biedactwo! Spodnie sobie rozerwałaś? Chodź, babcia ci zaceruje.
No co ty, babcia, teraz taka moda.
Czyli, czyli, że to celowo?
No teraz każdy tak nosi.
Moja stara głowa nie ogarnia tej waszej mody. Chodźmy lepiej zjeść rosołku.
O, mm. Dziwny smak. Jakby trochę czuć aromat węgla. Trochę takie, takie spalone.
Co? Nie smakuje ci? Spalone? To jest mocno wysmażone.
Moja droga, gotujesz jak nikt. Nikt tego nie przeżyje.
Weź się wreszcie za jakąś robotę.
Hey guys, zgadnijcie, kto do was przyjechał!
Hurra, nasza mała ciocia Giselle. Masz coś dla nas?
Of course, dla moich wspaniałych dzieci zawsze znajdę jakiś amazing presents.
Wow, nowy telefon!
Dla ciebie też mam. Dla ciebie i jeszcze dla ciebie.
Dziękujemy.
Co cię tu sprowadza? I znowu nawiozłaś dzieciom tych szatańskich wynalazków.
Ciociu, dla ciebie też coś mam. Proszę, najnowszy model Thermomixa.
Ale po co ty mi to dajesz? To z tymi przyciskami, światełkami, guziczkami, co mózgi wysysają. Zabierz mi to stąd. Ja mam swoje, wierne, służy mi czterdzieści lat.
U nas w Ameryce to każdy taki ma.
To nie Ameryka, to Golice, kochaniutka. Cześć, kochaniutkie, na kawkę przyszłyście?
Słyszałam, że masz gościa.
A daj spokój, znowu przywiozła ze sobą te zepsucie moralne.
Ale że co?
No jak to co? Jakieś telefony czy inne termomeksy?
Termo co? Termometry? Toż to potrzebne.
Nie termometry, termofiksy!
Termofory? To też się przydaje.
Chyba chodzi o pomidory.
Przecier będziesz robiła?
Jakie termofory? Jaki przecier? Widzę, że mogę przynieść aparat słuchowy.
Ruchowy?
Zrobię kawę.
Ale wróć szybko, bo mam dla ciebie nowinę. No? Ty widziałaś tą Baśkę spod czwórki? Podobno usta sobie zrobiła tymi takimi botoksami.
Bataksami nie znasz się.
To ponoć jest jad kiełbasiany.
Ale że zepsutą kiełbasę zepchają na usta? Do czego to doszło? Mówiłam, że Sodomia i Gomora.
Dobra, idziemy, bo my tu gadu gadu, a tam pewnie coś się dzieje ciekawego.
No to co, dzieci? W co chcecie się bawić?
A może pokażesz nam jakieś ćwiczenia, jakie potrafisz? Tak, prosimy!
No dobra, tylko żeby babcia nie przyszła.
O ludzie, to zboszu, to zboszu!
Uciekajcie, Się, to może babcia przyszła!
I znowu pajacujesz! Stare to, a coraz głupsze! Weź wreszcie tę lampę naprawić, bo tak zrobiłeś, że szkoda słów.
To ja już nie mam...
Bożenka, Bożenka, muszę ci coś powiedzieć, co ja się właśnie dowiedziałam. Wiesz, że ten syn Malinowski zerwał zaręczyny?
No co ty gadasz, że ten on, ten ten, ten młody Malinowski?
No on, on, nie inny, to najpiękniejsza para w wiosce była.
A ta Malinowska tak się chwaliła, a teraz ma ha, ha, ha.
Cicho, znów
Jestem cicho. Hej, chyba coś mamy.
Ty patrz, dzik!
No to przecież jego tropimy.
Ale po co?
No przecież jabłka mi ukradł.
Skąd?
Stachu! Z ganku!
Ty, on tu idzie, rzuć butelką.
Stachu, uciekaj!
Zdzichu, co ty robisz? Życie ci niemiłe? Uciekajmy! Uff, na wojnie było łatwiej. Wiesz, gdzie jesteśmy? Którędy do domu?
Nie wiem. Szukaj mchu na drzewach.
Przecież ciemno jest, nic nie widać.
No, no to w takim razie patrz na gwiazdy, to jest najlepszy kompas.
Ty się chyba czegoś naoglądałeś. Pewnie filmów przygodowych.
Powiedziałem, Stachu, szukaj mchu!
Chodźmy w tamtą stronę, na pewno gdzieś dojdziemy.
Cicho. Znowu coś słyszałem.
Zdzichu, patrz, biedronka! Nic tu nie upolujemy.
No chyba, że promocję na łososia.
Ty, chodź kupimy tą rybę, a babom powiemy, że upolowaliśmy.
Stachu, ty to masz łeb. Plan idealny. Kochanie, patrz, co dla ciebie mam.
Jak upolowaliście łososia w lesie?
Dzidą. Nie wierzysz w nasze umiejętności survivalowskie?
Łosoś? W lesie? Dzidą. Weźcie się wreszcie za jakąś robotę. Drogim babciom, kochanym dziadkom życzymy przede wszystkim zdrowia i wszystkiego najlepszego.